Szukasz skutecznego kursu języka angielskiego dla siebie lub swojego dziecka? Nie musisz dalej szukać. Zapraszamy do Centrum Języków Obcych TRANSLATOR w Jelczu-Laskowicach. Dlaczego my? Mógłbym tutaj się rozwodzić i opowiadać o tym, że mamy prawie 20-letnie doświadczenie w nauczaniu, zespół profesjonalnych lektorów lub liczne grupy, w których na pewno znajdziesz taką, która będzie odpowiadać Twojemu poziomowi. Ale to, co zauważyłem, kursanci cenią u nas najbardziej, to przyjazna, bezstresowa atmosfera, dużo śmiechu, co sprzyja nauce, oraz postępy, zauważalne postępy i przełamywanie barier w mówieniu. Bo przecież większość z Was zapisuje się na kurs właśnie po to, żeby skutecznie komunikować się w języku angielskim. Ja nazywam się Dariusz Adamowski. Jestem metodykiem i jednym z lektorów w naszej szkole. Z chęcią opowiem Wam o tym, jak pracujemy, jak wyglądają nasze zajęcia. Zapraszam do kontaktu przez stronę internetową www.kursy-tlumaczenia.pl albo osobiście do biura, ulica Gimnazjalna 1 w Jelczu-Laskowicach. Link znajdziecie również w opisie tego filmu. Nie czekajcie, zapraszam.